Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Jak się patrzy. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie monitor L G dwadzieścia dziewięć W L pięćset B. Przyjrzyjmy się z bliska podstawie monitora. Jak zapewne zdążyliście już zauważyć, że jest to monitor ultrapanoramiczny o proporcjach obrazu dwadzieścia jeden na dziewięć. Charakteryzuje się on o trzydzieści trzy procent większą powierzchnią roboczą w stosunku do standardowego monitora szesnaście na dziewięć. Na plecach monitora znajdują się dwa wejścia H D M I, wejście słuchawkowe oraz na zasilacz, rozstaw śrub montażowych w standardzie VESA sto na sto. Rozdzielczość tego monitora to dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. Przekątna ekranu to dwadzieścia dziewięć cali, czyli siedemdziesiąt trzy centymetry. Matryca to oczywiście I P S podświetlana panelem L E D L C D, co gwarantuje nam dosyć dobre kąty widzenia sto siedemdziesiąt osiem w pionie i w poziomie. Częstotliwość odświeżenia wynosi siedemdziesiąt pięć herców, maksymalna jasność H D R wynosi dwieście pięćdziesiąt kandeli na metr kwadratowy, co wydaje się niezbyt oszałamiającym wynikiem, jednak w codziennym użytkowaniu w zupełności wystarczy. Nawet jeśli monitor będzie przy oknie, tak jak jest to w moim przypadku, i na ekranie wszystko jest jak najbardziej widoczne, także nie musicie się martwić o to. Ten biały punkt pośrodku to joystick do zarządzania monitorem i jest to jedyny przycisk, jaki się tu znajduje. Czas reakcji matrycy wynosi pięć milisekund, pokrycie przestrzeni barw S R G B dziewięćdziesiąt dziewięć procent, czyli odwzorowanie około szesnaście przecinek siedemdziesiąt osiem miliona kolorów. Całkiem nieźle. Natomiast, y, jeśli jesteście ciekawi, jaki jest pobór energii monitora, to już Wam odpowiadam. W standardowym trybie S D R dwadzieścia pięć przecinek dziewięć wata, w trybie H D R dwadzieścia cztery przecinek sześć wata, w trybie wyłączenia zero przecinek trzy wata i podczas czuwania zero przecinek pięć wata. Natomiast średnie zużycie na tysiąc godzin wynosi dokładnie dwadzieścia sześć kilowatogodzin.
Ok, przechodzimy do części praktycznej. E, odpalamy monitor. Włączamy tutaj na dole, znajduje się joystick, który po prostu naciskamy. Jak widzicie, uruchomi się nam monitor i tutaj mamy podstawowe opcje. Musiałem trochę zmienić ustawienie aparatu, dlatego że bardzo niewyraźnie to wszystko było widać. Nie wiem, jak teraz to będzie, dlatego też nagrywam O B S-em, stąd widzicie te ramki. Ta ramka żółta to jest tak naprawdę obszar roboczy, który jest nagrywany przez O B S-a. To jest ramka monitora. Także pokazuję Wam menu. Naciskamy już kolejny raz przycisk joysticka. Wchodzimy w ustawienia i jak widzicie, szybkie ustawienie, jasność i źródła, wiadomo, H D M I, szerokość obrazu, obraz, też typowe ustawienia, obraz żywy, własny, standardowy kino, F P S, F T S.
Tutaj mamy regulację gra, FreeSync włączony czy nie, kontrola czerni i tak dalej, i tak dalej. Ustawienia ogólne, czyli wiadomo język, zasilanie diody L E D, automatyczne wyłączenie po czterech godzinach jest standardowo ustawione, tryb kompatybilności H D M I, O S D i takie inne informacje, zresetuj ustawienia. E, tutaj możemy szybko też sobie wyregulować głośność słuchawek, klikając w lewo joystickiem. Przechodzimy teraz już do bezpośredniego obrazu z O B S a.
Pierwsze, co robimy po podłączeniu monitora i włączeniu komputera, to jeżeli nie macie, jeżeli nie macie tak jak ja napędu optycznego, no to musimy sobie pobrać sterowniki. Może nie, nie sterowniki, tylko One Screen Control, ten tutaj, który już ja pobrałem, bo jest to fajne oprogramowanie, które ułatwia nam korzystanie z dodatkowych funkcji monitora. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Także wchodzimy najlepiej na stronę L G, wpisując, e, e, wpisując sobie e, no, na przykład e, model monitora. Następnie wchodzimy na oficjalną stronę L G, to szukamy, żeby to była oficjalna strona L G e, i no właśnie, tutaj nie wiem, co z tą stroną jest, czy to u mnie, ale trzeba kilka razy odświeżyć. No i dobra jest. Następnie wchodzimy tutaj na dół na wsparcie i aktualizacja, nie, i zobacz tutaj wsparcie produkty. Wchodzimy w ten, klikamy w ten link. Tu na dole mamy, tu mamy o pomoc taką, możemy sobie poczytać, ale ja już wiem, że tutaj na dole jest do Windows właśnie odnośnik, żeby pobrać sobie ten oto program. Także sobie to w to wchodzimy, pobieramy, następnie instalujemy. To wszystko jest proste i oczywiste, mam nadzieję, dla Was. Pokażę Wam, o co chodzi z tym programem. One Screen Control, wchodzimy sobie w ten program, co on tu potrafi. A mianowicie, co możemy tu zrobić? E, na przykład sobie możemy zrobić, zmienić orientację ekranu. No tego <laughs> powiedzmy o sto osiemdziesiąt stopni, tak? O, widzicie? sto osiemdziesiąt stopni, mamy odwrócony ekran do góry nogami. I teraz weź to, kurczę, wróć tutaj na zero. Mhm. Dobra, zaraz wejdziemy, to też trochę, widzicie, trwa. E, o, dopiero teraz udało mi się trafić. Dobra, wróciliśmy do <laughs> normalności, że tak się wyrażę. Co teraz możemy jeszcze zrobić? Przede wszystkim możemy sobie tutaj podzielić ekran. Także widzicie, to, to, co, to jest to, czym nagrywam. Dobra, wracamy, no, ale mamy tu screen split, chyba tak zwany. W tym momencie mamy full screen, czyli całość. Tutaj mamy teraz, o, jak widzicie, mam nadzieję, że to było widać, tak, podział ekranu, czyli ta te nadmiarowe, y, Ta nadmiarowa szerokość, która jest w standardowych monitorach, jest zaznaczona. To jest o tyle szerszy jest nasz monitor właśnie z tej strony, czy z dwóch stron w sumie łącznie. Dobra, i teraz do czego nam to może posłużyć? A na przykład otwierając sobie przeglądarkę i używając tego, widzicie, mamy od razu jakby dwie, dwa monitory w jednym monitorze. I tak samo możemy sobie zrobić podział pół na pół, w pionie, w poziomie, tak? I kolejne wariacje. Także no jest tych, tego i to jeden, jedno kliknięcie myszy i po sprawie, tak? I mamy załatwione. Tu ogólne ustawienia, no preferencje takie do, do czytania, do oglądania filmów standardowe, do, do H D R-u. To Vivid to w sumie nie wiem, muszę to sprawdzić. Tu opcje dla graczy, F P S, R T S, zaawansowane, a zaawansowany tryb kolorów, jasność, kontrast, tu to orientacja, jak widzieliśmy, tu czas odpowiedzi, w sumie nawet się nie zagłębiałem w to, co, co to jest tutaj, FreeSync, czarna stabilizacja, tam coś tam było, kurczę, na temat tej czarnej stabilizacji, to sobie możecie doczytać, już nie będę tego sprawdzał. Teraz na prośbę pani Ireny odpalę programy pakietu Office. Niestety pani Ireno nie mam tych standardowych z dwa tysiące dziewiątego roku, więc będę się posiłkował tymi, które są w Windowsie dziesięć w darmowym pakiecie, bo w sumie nie używam tego komputera do prac biurowych. On służy tylko do obróbki wideo i do streamów w przyszłości na pewno. Pracy mam firmowy komputer. Zobaczymy, jak wygląda Word. Tam pani się obawiała, czy tam gdzieś przeczytała, że te czcionki są ponoć w tych programach niewyraźne, więc zaraz to zdementujemy bądź potwierdzimy. No i już na pierwszy rzut oka widać, że wszystko jest jak najbardziej w porządku. Ale jeszcze zróbmy sobie e, tak, nowy, no na przykład raport, tak, zobaczmy, jak to wygląda. Tytuł raportu, rok, no i zobaczmy. Wszystko wygląda normalnie. Podgląd w wydruku jeszcze sprawdźmy. Nie, w sumie nie. Co tam jeszcze mamy w tym pakiecie? W tym pakiecie jeszcze Excel, aby wypadało sprawdzić. Też już może na gotowcach, bo mówię, nie korzystam, więc z gotowców sobie posłużę się gotowcami. O, proszę bardzo. Wszystko wygląda normalnie. Także naprawdę wszystko, wszystko jest ok. Tak jak widać, wszystko wygląda. Wszystkie czcionki są wyraźne, wszystko ogólnie.
Dobrze, wychodzimy z tego Excela. Co tam jeszcze miał być Outlook? <laughs> Też nie korzystam. Tutaj nie mam żadnych hmm, wiadomości, więc nawet nie jestem w stanie sprawdzić, ale wszystko wygląda doskonale. Kalendarz jeszcze zobaczmy. Też wygląda wszystko, wszystko w porządku jest. Ok, myślę, że to chyba wystarczy, żeby film nie był za długi, to możemy wyłączyć. Cóż jeszcze mogę Wam powiedzieć? To było omówienie monitora, monitora L G dwadzieścia dziewięć W L pięćset B. Mam nadzieję, że Wam się podobał filmik. Jeżeli tak, no to oczywiście klikajcie lajki, subskrybujcie kanał, bo jest mi to naprawdę bardzo, bardzo potrzebne, abym mógł dalej tworzyć, abym mieć, abym miał powera i motywację do y, nagrywania. I chcę też, żebyśmy żyli w takiej fajnej właśnie społeczności, która będzie ze sobą zżyta, rozumiecie? Ja jestem takim człowiekiem, który szanuje ludzi, wszystkich ludzi szanuje. Pamiętajcie, dobro zawsze wraca. No i z uśmiechem jest bardziej do twarzy. Dobra, nie będę już przedłużał. Pamiętajcie, no, piszcie też komentarze, czy Wam się podobało, czy nie, czy chcecie więcej jakichś takich omówień różnego rodzaju sprzętu, bo ja się nie zamykam, jestem otwarty. Ogólnie kanał też jest jeszcze niesprecyzowany do końca, nie wiem, w którą stronę pójdę. Będą różne tematy na pewno poruszane. Na pewno też chcę zacząć robić streamy, ale to już w okresie takim bardziej zimowym, kiedy się już tak nie będzie chciało z domu wychodzić, choć w sumie w zimą najlepiej mi się biega. Nie będzie tak, że tylko będę siedział w domu, bo staram się cały czas coś robić. No ale wiadomo, to jest taki okres, kiedy więcej czasu jednak spędzamy w domu przed monitorami ze względu na pogodę. No więc te streamy myślę, że na pewno się będą odbywać, jak ogarnę tego O B S-a na spokojnie. Może za miesiąc, dwa zobaczymy. A póki co, no jeszcze raz życzę Wam wspaniałego dnia. Trzymajcie się ciepło. Hej. Jak to się w ogóle włącza? Ktoś mi coś powie? Czy ja coś znowu zepsułem?